A jak pani odbiera teraz postać Simony Kossak?
To znaczy ja od wczoraj odbieram trochę inaczej, bo obejrzałam podcast, chyba pani, tak? W związku z tym, no, dowiedziałam się, że to no, nie było tak, jak ja sobie wyobrażałam, prawda? Że ludzie jechali, bo mieli tam zapewnione mieszkania. Nie to, że jadę, bo będę naukowo pracować, bo łatwiejsze życie, bo można łatwiej mięso zdobyć. W związku z tym, jak wczoraj to wysłuchałam, no to zmieniłam trochę zdanie na ten temat.
Ale to było bolesne czy nie?
Nie, nie, no bo takie czasy były, prawda? Więc każdy musiał jakoś kombinować, żeby mieć mięso, żeby, nie wiem, przemycić to mięso skądś, czy upolować, jak tam można było polować. No i że była osobą, no, dosyć trudną, niby była delikatna, ale miała jakieś tam swoje zasady. Także wczoraj się bardzo dużo dowiedziałam, specjalnie wysłuchałam to, żeby no już dzisiaj więcej wiedzieć. A w ogóle po raz pierwszy o niej się dowiedziałam jeszcze za czasów, nie wiem, który to był rok. Mieliśmy znajomych w Hajnówce, przedsiębiorca bardzo duży. I on tak w pewnym momencie do mnie, a wy wiecie, że tutaj w Puszczy mieszka Simona Kossak? Ja nie wiedziałam, ja nie wiem, który to był rok.
Mniej więcej lata osiemdziesiąte?
Chyba osiemdziesiąty, tak. No. I mi tam w dziedzince, ja nie wiedziałam, co to jest dziedzinka w ogóle, bo to przecież, to teraz są te media społecznościowe, wszystko się rozchodzi, prawda, w mig wiadomości, a kiedyś tak nie było. Także my tam mieszka Simona Kossak. Ja mówię, no niemożliwe. No.